Witam, zapraszam na oglądanie nowy materiał Bytovia Bytów. Dzień z Deleu. 22 wylądowałem, tak? Tak, w Warszawie, no. 22 byłem w Warszawie i od razu do Łódź. Wtedy ja razem z Dudu Paraíba, bo on już grał w Widzewie i ja przyjechałem do Widzewa na testy, nie? I tam był ile? 4 dni czy 5 max, coś takiego. I później, potem 4 dni, to ja do Lechii na testy. Na testy pojechałem do, jak się nazywa?
Gutów Mały.
Gutów Mały. No i wtedy to był mój pierwszy mecz taki na moje pozycję, na prawo obrońca i właśnie był z Lechią, gdzie pogoda była kurde idealnie, bo chyba 30 parę stopni, prawda? I tam mówię, kurde, tam czuję jak w Brazylii, nie? I to wtedy można biegać, ja jeszcze to z Brazylii, to pierwszy raz z Brazylii do Europy, nie? I to wtedy było taki bardzo gorąco, nie? I to dla mnie idealnie było, nie? Bo czułem się jak w Brazylii, nie? Oczywiście.
Dla nas też. Jego drugi tata, Tomasz Kafarski, zdecydował się, chyba myślę, że z tego co pamiętam, dosyć szybko na ciebie, tak?
No, ale pogoda dużo pomaga, nie? Ale kiedy chodzi o drugi tata Tomka Fast, to nie zgadzam się z tobą, nie? To...
Nie, no trener był zawsze za nim, z tego co pamiętam, znaczy od samego początku, no i
No, tak. Tak, właśnie trener chciał, no.
samo przejście to mówiło, że on był tyle, że Didi był 4 lata, że grał, miał początki ciężkie, ale to on może sam to opowiedzieć. Ale to nie z punktu widzenia sportowego, tylko z innych. Ale teraz patrząc na Gdańsk i gdzieś tam jak się chodzi po Gdańsku, kogoś znajomego się spotyka, to zawsze praktycznie 100, no 90% ludzi pyta, co u Didiego, co u Didiego, bo był bardzo dobrze kojarzony i cały czas jest dobrze kojarzony w Gdańsku i teraz nawet jak Lechia robi transfery, to jakiegoś Brazylijczyka to zawsze jest porównywanie do Didiego, bo to był najlepszy Brazylijczyk w historii tego klubu. I to jest, można powiedzieć, że to jest, jeśli chodzi o brazylijską sprawę, to to jest legenda w Gdańsku i myślę, że na pewno piłkarsko zawsze się broni i tak dalej, ale jego dużym plusem jest to, że on jest bardzo ciepłym człowiekiem.
Dobrze, nie było za dużo. <laughs>
Nie wiem, co trzeba zrobić, nie wiem, jakim trzeba być człowiekiem, żeby Didiego nie lubił. Później po jakimś czasie stało się, że Didi został tłumaczem. To były dopiero, to były historie.
Tak? Kogo tłumaczyłeś?
No, Ricardinho, nie? On Do Lechii później. On już był tutaj chyba 2 lata.
Wiśle Płock, nie?
Tak, on już 2 lata w ogóle, ale w ogóle w Polsce był 2 lata, a ja niewiele od niego tutaj było, nie? Nie dużo, to byłem, był 2 lata, był 2,5 roku, czyli byłem pół roku więcej niż on. Ale różnica była właśnie, Ricardinho był z kilku Brazylijczyków jeszcze, nie? To na pewno to nigdy nie ma, wydaje mi się, że nie ma takiej opcji, żeby mieli kilku Brazylijczyków sam w jednej drużynie, żeby się nauczyć polskiego. Jak będzie wszyscy chcieli, to i na przykład na lekcji, no to na 100% się, ale inaczej to nie uczył się, bo on nie uczył się, bo będę tylko po portugalsku mówił i taki właśnie był z Rickiego, nie? Że oni prawie tam żadne słowo tam po polsku, nie? Oprócz przekleństwa, nie? Kilku, nie? A ja musiał wytłumaczyć wszystko dla trenera Bobo Kaczmarek, nie? Wszystko musiał wytłumaczyć. No czasem był nawet sytuacja, w której on nie miał prąd w domu i dzwoni do mnie, że kurwa, że nie ma prądu. To kurde, Ricky, ja rozumiem to wytłumaczyć tam w polskiego, jak coś na trening i tak dalej, jedzenie, ale kurde, w energię jeszcze nie pracuje, nie? Bo bez energii, nie? Ale był tylko podnieść do góry tam ten bezpiecznik, nie?
Bezpiecznik.
I dzwonił do właściciela mieszkania i on mówi, nie, tylko bezpiecznik do góry i prąd będzie normalny, nie? Małe miasteczko, ale takie przytulne miasteczko. Widzę, że nie jest tak duże, jak mieszkałem w Gdańsku, czy później w Krakowie. I też nie poznał jeszcze dokładnie, nawet zamku jeszcze nie miałem okazji poznać, bo jak mówiłem, raz w tygodniu jak tutaj siedzimy, to albo dwa razy, to jak trening, po treningu idziemy od razu do hotelu, żeby odpoczywać, nie? Drugi dzień. Ale myślę, że w tej runda Będzie więcej czasu i można ten Krzysiu mnie prowadzi w końcu, żeby poznać zamku, nie? Bo jeszcze nie poznałem, nie? Zamku to jest.
Na zamku to tylko straszy to jest. <laughs> To jak pójdziemy razem, to cię przestraszy.
Nie, nie, na pewno jest tam, wydaje mi się, że to jest twoja historia i warto też się poznać też tą historię tego zamku, nie?
Oczywiście. Też chętnie posłucham.
<laughs>
Ktoś nas oprowadzi.
Tak?
Na pewno.
No to dobrze, no to może Krystian to nas prowadzi do zamku, no.
Tak, myślę, że tubylcy mogą powiedzieć więcej coś na ten temat.
No właśnie. No właśnie.
Chętnie posłuchamy w wolnej chwili.
I to nie poznałem za dużo ludzi tutaj z miasta, ale kilku osób, które poznałem, to naprawdę jestem bardzo zadowolony. Jak i poznałem przyjaciel Krzysiu tam z Jeleniu, to właśnie tam u niego tam śpimy tam w hotel. To on ma hotel tam na Jeleniu jezioro, nie? Krzysiu, no to fajnie, fajnie ludzi. Wydaje mi się, że na pewno się rozpoznaje więcej. W Deleu ja miałem od dziecku, bo kiedyś grał w Brazylii jakiś obrońca, grał w São Paulo i on miał ksywkę Deleu. I chłopak tam, bo u nas w Brazylii rzadko to jest wołem po imieniu, nie? Zawsze masz jakieś ksywki i tak dalej. I ze mną było tak samo, bo widział jakieś tam zawody i mówili, że jestem podobny do tego Deleu, nie? I został tak Deleu, Deleu, a Didi to jest moja mama. To było moje pierwsze słowo podobno. To był Didi i rodzina zawsze mówi na mnie Didi, nie? I mama jak przyjechała tutaj, przyleciała do Polski pierwszy raz i no, cały czas na mnie mówił Didi, Didi. Ktoś w klubie słyszał i zaczął na mnie Didi. A dzisiaj chłopak, który grałem razem z drużyną, to już nie mówią na mnie Deleu, wszyscy mówią Didi. Ja na przykład, jak miałem 12-13 lat, to ja pływałem. Ja przerwę zrobiłem, bo nie grałem, nie trenowałem, tylko w pływanie. Pływałem rok, nie? Tylko pływałem na zawody i tak dalej. A później nie, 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 to nie dla mnie, to ja, moje marzenie zawsze było grać w piłkę, nie? I od 13 lat to już przerwa nie było, nie? Gdzieś był chyba ponad 40 tysięcy, ale nie było czuć, że tyle ludzi jest na stadionie, no bo w Maracanã jeszcze był na prawie ponad 100, nie? Kiedyś był prawie 200 tysięcy. Na Mistrzostw Świata chyba
Szósty albo drugi.
52. No, drugi. Brazylia przegrał i wtedy był ponad 200 tysięcy. A kiedy przed remontem w Maracanie, bo teraz już tyle ludzi nie może, bo zrobili remont przed Mistrzostw Świata, nie? I właśnie ja grałem to 2007 i wtedy stadion był na ponad 100 i był 40 parę, nie było czuć, ale jest fajnie, sam poczucie, że grać w Maracanie, no to każdy marzy też, każdy Brazylijczyk marzy gra w Maracanie, nie? Ja spełniłem też taką marzenie, że grałem to nie raz, to dwa, to trzy razy jeszcze to miałem okazję grać w Maracanie. Pierwsza muzykę, co ja słyszałem i zacząłem zrozumieć, to właśnie Krzysiu puścił tam, bo jak byliśmy w Turcji i mój pokój był obok niego, obok jego pokoju. I wtedy cały czas był, to był pierwszy tekst, który zrozumiałem, tak? Zabiorę cię właśnie tam, gdzie nie słodkich snach.
Kancelaria.
Zabiorę cię.
No to wtedy jeszcze Karola ktoś śpiewał.
O właśnie, no. Trójkąty i kwadraty na przykład. To był drugi, który już zaczął też, że gwiazdy formują trójkąty i kwadraty. Te Rony Ferrari, na tańca, bo kurde wszyscy tam w szatni był cały czas. Na tańca, gdzieś tu ze mną. Jak jest, palisz blancik, tak? <laughs> Coś takiego, nie? No, bo był...
Nie wiem, ja tego nie słuchałem, to ja nie wiem.
No, w ogóle, no. Samochody tam jakieś z Gdańska, tutaj, no jakieś 5-6 razy to powtórzyłem.
Ale to Adrian Bielawski włącza non stop.
A właśnie, Adi. Adi cały czas, no stop.
Adi Bielawski to włącza. Tak. I Sławomira Miłość Zakopany.
Ale
Bo u niego tam na Oruni to jest hit.
Brazylijczyk jak nie umie samba, no...
To nie jest Brazylijczyk.
No właśnie, no. Albo są, którzy nie umieją, nie? Nie. Są Brazylijczycy, którzy nie umieją tańczyć samba, ale ja akurat umiem. Może na mecz kiedyś jakiś strzelę bramka, to ja potańczę samba. Zdrówko. Tam z tyłu, no wiesz, tam Peter, to jest Peter, no, Peter.
Ej, ty chcesz się załapać do kamery. Dobra, Odili.
No właśnie, i teraz do domu, do Gdańska, nie?
Pozdrawiam żonę.
<laughs> Na razie Peter, do jutra.
Też mówić.
Czyli teraz o, do Gdańska teraz wracamy, nie? Do domku teraz, na kola.
Po drugim treningu, tak?
Tak, już skończony drugi trening. Teraz do domu, odpoczywam, bo jutro rano już z powrotem do Bytowy, na odprawę i później na mecz w Stężycy. Dziękuję bardzo, że spędziliście cały dzień dzisiaj ze mną. Mam nadzieję, że będzie Wam spodobało te nasze nowy materiał z Bytowy. I do zobaczenia na mecz. Pozdrawiam.